Hello everyone, MrFlipinski, witam was w pierwszym odcinku z Doty. Z Doty Warcraftowej oczywiście, bo chciałbym tutaj powspominać razem z wami moje stare dobre czasy. To jest miejsce, gdzie wszystko się zaczęło, ile to już lat minęło. Otóż 10 lat temu chyba w Gimbazie była bardzo fajna gra Warcraft. I pewnego czasu znalazłem jakąś mapkę. Koledzy mi powiedzieli, że jest coś takiego, że sami nie ogarniają, że potrzebują mojej pomocy. Powiedziałem spoko, zaraz was nauczę, tylko niech dodajcie mi chwilę. I okazało się, że Dota z czasem mi się bardzo podobała. Na początku, dzisiaj to w ogóle nie będzie gra na poziomie, bo nie grałem w to mega dawno. Stwierdziłem, że muszę wam nagrać odcinek, więc tak. Nie wiedziałem, o co chodzi z tymi przedmiotami. Zobaczcie, kupuję tutaj, kupujesz, chcesz coś takiego i dostajesz jakąś książkę, jakieś pisemko, what the fuck. A otóż chodzi o to, że trzeba tutaj składać przedmioty.
Welcome to our village.
Boom! I wyskoczył nam pierwszy przedmiot. W sumie nie jest nawet najgorszy, ale nie jest na pewno najlepszy. Okej, gdzie my sobie pójdziemy? Pójdziemy mapo, co tyś ty mi narobiła? What the fuck? O, już jest git. Pójdziemy sobie na dół. Gramy tryb all pick, czyli wszyscy możemy sobie wybrać, jaką chcemy postać. Zagram sobie Maginą, Anti-Mage'em, to jest moja jedna z ulubionych postaci, naprawdę. W Docie zawsze podobało mi się to też, że jest wiele fajnych trybów. All random, kiedyś w LoLu tego nie było przez bardzo, bardzo długi czas. Ale też różne drafty, wybór spośród trzech różnych statystyk też postaci, bo właśnie w Docie mamy różne statystyki, od których wszystko zależy. Zobaczcie, mamy tutaj podstawa: siła, zręczność, inteligencja. Siła daje nam hapeki, zręczność, o, zresztą to jest wszystko pisane, hapeki, nawet po ile dostajemy. Oczywiście też regeny, zręczność daje nam pancerz, attack speed i nie wiem, czy mówiłem już o armorze, taki o redukcji damage'u. No i jest jeszcze inteligencja, czyli daje nam więcej many, regenerację. Otóż jeśli postać, i wszystko zależy właśnie od tego, na czym nasza postać bazuje. Ja gram Maginą, Magina, nie wiem, jak to się nigdy wymawiało, bo nigdy nie oglądałem żadnego streama, ale nieważne. Ważne jest to, że jest to postać pod zręczność, czyli pewnego rodzaju carry. Okej, powiem wam teraz o moich skillach. Pod jedyneczką mamy każdy mój atak pali manę i to jest piękne, bo w docie bardzo ważna jest mana. Gdzie ja jestem w ogóle? W złym miejscu. Bardzo ważna jest tutaj mana, więc będziemy tutaj Blazed Fagot robili. Pod kolejnym skillem mam blinka. Zobaczcie, co 5 sekund blink to jest hardcore.
Okej, i pod tym mam Spell Shielda. Moja postać jest dobra. Oh my god, nie patrzcie na moje blokowanie minionów. Moja postać jest za chuda na to. Okej, i widzicie, tutaj mam odporność na magię, bo zajmuję się zdejmowaniem właśnie takich magów. Antimage i oczywiście mój ult. W zależności od brakującej many robimy dipsy. Bardzo fajny ulcik. O, tą typiarę będziemy właśnie jechać. Okej, niestety jestem Melkiem, weźmiemy sobie najpierw teleport, pod którym mamy teleport. W docie jest bardzo denerwujące to, że nie mamy tutaj QWER, mamy wszystkie skille <laughs> pod innym przyciskiem, więc to jest troszeczkę denerwujące, troszeczkę. Pod B mam blinka. Ja mam akurat dwa pasywne skille, więc to będzie luźno. Powiem wam tak, swoją drogą, że kiedyś, kiedyś, kiedyś jak grało się w tą dotę non-stop, to my god, nie mogę podejść do minionów. To kiedyś, kiedyś właśnie się strasznie napalałem na tą Dotę 2, co to będzie, co to będzie?
Our allies' town needs help.
Gram w takie gówno stare. Mógłbym zagrać w jakąś nową gierę. Ale niestety Dota od Valve niestety jakoś tak no nie spodobała mi się, po prostu mi się nie spodobała. Weźmiemy teraz wysysanie many, będzie spoko. Swoją drogą nie znam żadnego fajnego buildu, ale coś wymyślę. Nie pamiętam po prostu, nie pamiętam. Nie grałem w tę gierę kilka dobrych lat, więc sorry. Ten typ zaraz zdechnie swoją drogą. Jest to już milion stunów i nie może się ruszyć. Okej, ja tutaj wskoczę w środek walki. W środek ognia. Wow! Żeby oczywiście uratować mojego skarbeńka, nie? Jak żeby inaczej. Okej. Nie tędy, nie tędy. Zobaczcie, w docie to jest też fajne. Są różne drzewa, są różne przejścia. Dobra, zjedzmy drzewo. To absurdalne, co prawda, ale cóż, nie pytajcie.
Our allies' town needs help.
Pod ósemką to mam. What the fuck, nie mogłem tego znaleźć właśnie. Okej, będzie tutaj nam na początku ciężko. Ale myślę, że damy radę mimo wszystko. Dobre miniony, dobre last hity. Tam spamują. To jest gra, by the way, jakichś ogarniętych gości, więc może być ciężko trochę. Ja jestem totalnym noobem. Jak się nie grało aż tyle lat, to tak to bywa. Właśnie, właśnie. Ale powiem teraz o Docie i o LoLu. Dlaczego tak wyszło, że jednak LoL.
Otóż słuchajcie, w Docie Warcraftowej jest bardzo, bardzo dużo minusów. Strasznie swoją drogą denerwował właśnie mnie niekiedy balans tej giery. Możecie się śmiać, ale no jedna nafidowana postać w tej grze jest w stanie rozwalić wszystko po prostu.
Our allies' town needs help.
Tutaj jeden szalony carry rozwala całą drużynę. No i to czasami było nudne, jak zjawiał się jakiś szalony typek i wszystkich rozwalał. Nie było tutaj właśnie jakiegoś matchmakingu za bardzo. Zwykłe giery, nie patrzcie na miniony, bo to jest zwykła pogadanka. No i to mi się bardzo nie podobało.
Our allies' town needs help.
Ponadto, jeśli dostaniemy jakiegoś laga, nie będzie nas przez jakiś czas, nie możemy zrekonektować. Ja miałem kiedyś nie najlepszy internet, nie najbardziej stabilny, może tak. No ale swoją drogą, no to wiadomo, 10 lat temu nie było takich dobrych netów. I cóż, dostawało się za wyjście z gry bana od razu praktycznie. Nie dało się grać z kolegami. Trzeba było zrobić jakieś nowe konto czy coś i tyrać od nowa. No ale cóż, no ale cóż. Fatalnie tutaj mi się last hituje. Oni są zasięgowcami, a zobaczcie, co ten typ robi w ogóle. Zaraz spadnie tutaj bez stunia, o nie żyjesz.
Our allies' town needs help.
Gratuluję. Okej. Chasers gonna chase. Nie no, ale naprawdę ciężko tutaj jest. Bo one mają bardzo dużo ceceków. Ta ma bardzo silnego stuna, zamienia się pozycją z nami. No i jest jeszcze <laughs> tamta.
Our allies' town needs help.
Crystal. Fuck you, ona chce mnie zabić na 100%. Ale ja jestem zbyt sprytny. Okej, ja jako prawdziwy gracz Lola nie będę kupować tutaj żadnych portali. Jeśli nie mam tego w Summoner Spellu, to nie da się tego kupić.
Our allies' town needs help.
Okej, weźmy, zredukujmy sobie Magic Damage, to mi się zdecydowanie przyda w tej gierze. Strasznie mnie biją na tym bocie. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Ruszaj dupę. Bang. Tym blinkiem niedługo będziemy spamować, ale to wszystko w swoim czasie.
Our allies' town needs help.
Okej, co by nam się przydało? Pójdziemy sobie w budki, pójdziemy sobie w nie to cudo.
Greetings, my lord.
Pójdziemy sobie off to. Potrzebujemy teraz w każdym razie HP-ków. Pójdziemy sobie w tredaski. Nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale to jest taki item, fajne buty, które można zmieniać w zależności od tego, co preferujemy w danym momencie. To jest swoją drogą Barathrum Spirit Breaker, moja ulubiona postać też. Chyba numer 2, powiem wam. Albo numer 1. Ex aequo właśnie z Maginą. To były dwie najfajniejsze postacie. Jest tutaj bardzo fajny item, Basher nazywa się. Mamy dzięki niemu, zaraz wam go pokażę, skoro idziemy z buta i nic się nie dzieje.
Hello.
Przez ten item w sumie też przestałem grać w tę gierę, bo ten item sprawia, że ta gra nie jest zbyt zbalansowana.
Yes, me lord. No, not like that. Let me work. Is someone injured? What is your wish?
Nie wiem, czy on dostał nerfa, czy coś przez ten czas.
Show me the path.
Basher, zobaczcie. Mamy 25% szans na zestunowanie przeciwnika, gdy go atakujemy. Gdy mamy dużo attack speedu, jesteśmy w stanie <laughs> zestunować kogoś na zawsze. To jest naprawdę śmieszne, jak gramy Baratrumem, bo Barathrum ma dodatkowo jeszcze swój własny stun, tak jakby. To jest tak bardziej odepchnięcie akurat. Takie, koleś po prostu jest odpychany, nie może się ruszać przez chwilkę. No i to bardzo też śmiesznie działa. Aczkolwiek to się chyba nie stakowało. Kiedyś. Bo nie wiem jak teraz. Okej, i właśnie to, co widzicie. Za każdym razem, gdy koleś ma laga, wszyscy muszą na niego czekać. Dokładnie. I niestety nie można tutaj wtedy grać. I przez to, przez niezliczoną ilość remake'ów, w każdej chwili, jeśli ktoś wyjdzie, możecie sobie napisać remake na czacie i można, jeśli gracze się zgodzą, zazwyczaj się zgadzają, można sobie wyjść. Niby fajna opcja, ale w docie przez to jest non-stop jakiś fucking remake. I to jest na swoją dłuższą metę denerwujące moim zdaniem. Okej, dostałem hajs, zniszczyliśmy wieżyczkę. Okej, dostałem na last hita, proszę, proszę. Strasznie mi idą te last hity, ale trzeba by grać, żeby tutaj coś last hitować jednak. A, zabrałem jej manę, patrzcie, ale ona mi sieknęła stunem, na do widzenia. I tyle z tej imprezy. I jeszcze rzuciła sobie buffa. Buffa zwiększający jej dipsy i ally'ów. Ile dobrze pamiętam? Coś tam się pamięta. Ale jakieś pierdy dosłownie. Pewnie ci, co grają obecnie w Dotę, i tak rozwaliliby mnie tutaj. O, Riki. Te wszystkie animacje, te wszystkie postacie, te wszystkie modele, what the fuck, widzicie tego Necro.
Our allies' town needs help.
Jemu możecie też zabrać manę. Okej, swoją drogą jest tu gang od Rikiego, ale Riki, ty masz piąty level, co ty chcesz tu zrobić, jełopie? Riki ma, swoją drogą, jest to postać z niewidzialnością na szóstym levelu. Ma perma niewidkę. Wyobrażacie sobie coś takiego? Jest taka postać, jest teraz trochę useless.
Our allies' town needs help.
No, a jeszcze kiedyś to było nawet gorzej z tą postacią. Okej. W każdym razie, my możemy sobie podpuszować co nieco tutaj. O, idzie już nasza koleżanka, więc ba! Holy fuck! Okej, właśnie umieramy. No tutaj się nic nie da zrobić akurat w tym wypadku, bo wyszedł na nas nafidowany skurwysyn. To jest strasznie OP postać.
Nie nazywa się skurwysyn, tylko Bloodseeka. Strasznie silna postać, widzę, że Sangen Yash składa. Na ulcie ma bardzo fajny skill. W zależności od tego, ile przeciwnik zrobi dystansu, dostaje na bieżąco cały czas dipsy. Z każdym metrem zrobionym. I niestety no nie można przed tym uciec nic.
Welcome to our village.
Dobra, ja tutaj muszę się skoncentrować teraz, jakie buty chcę.
Greetings, my lord.
Czy te tredaski to mądry pomysł?
How may I serve?
Dobra, bardzo mądry. Nie ma czasu.
We must act.
We must act. Okej, B, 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 B.
Welcome to our village. There's no time to rest.
Okej. Tego nie, tego nie. Widzę, że nowe ikony. Chwila, bo nie pamiętam tak dobrze wszystkiego.
Our allies' town needs help.
I am ready. Yes, my friend. You do not know my calculations.
Chcę złożyć mantę. Manta to zajebisty item generalnie, więc muszę ją mieć. Tego nie. Gdzie jest manta? Okej, mantę się składa z jaszy. O Jezus, kupiłem recepturę bez komentarza.
Our allies' town needs help. Hello.
Okej, w każdym razie w skrócie opowiem wam, że nic złego się nie stało. Jest bardzo dobrze, kieruję tak naprawdę. Siup. Hardkorowe tutaj są zasięgi. Czasem chciałbym oddalić tutaj ekran. No i jak było dalej z tym LoLem i Dotą? Jeszcze wam opowiem. Strasznie się sfrustrowałem pewnego razu, nie? I tak zobaczyłem milion reklam wszędzie było. Na Google, na YouTubie, proponowane filmiki, te sprawy. Gry League of Legends. Zainstalowałem to ścierwo i zobaczyłem, jakie to jest chujowe omygy. Odinstalowałem to równie szybko. Więcej w to nie grałem przez jakiś czas.
Though I be damned.
Aż do momentu, kiedy zacząłem znowu rage'ować, zauważyłem, że gra troszeczkę się poprawiła. Coraz więcej osób w to gra. Ściągnąłem wtedy amerykańską wersję klienta, bo wtedy nie było oczywiście europejskiej. Pograłem, wbiłem jakiś 10 czy tam 17 level nawet na Ameryce.
Though I be damned.
Przeniosłem się na Polskę z czasem, o patrzcie, nasz Baratrum. Baratrum może generalnie pierdoli system i sobie po prostu biega.
Though I be damned.
No i tak mniej więcej z czasem coraz mniej doty, coraz więcej lola cały dzień z tym. Aż tu zrobiły się takie place'y. Dobra, pod V mam ulta, dobra, CV. Znaczy VB. Dobra, nie było tego, dostałem strasznie dużo dipsów.
I be damned. At last.
Ale spoko, może zabierzemy tutaj mu apteczkę? Nope, nie ma apteczki, haha. Okej, to idziemy się wyhealować. Idziemy dalej farmić, bo generalnie tutaj w tych grach moba trzeba farmić.
Okej, ale mimo wszystko grę wspominam znakomicie. Gdyby nie to, to myślę, że inaczej cały świat by wyglądał teraz. Jeśli chodzi oczywiście o e-sport. No bo kto wie, wydaje mi się, że mimo wszystko nie byłoby Lola. Jednak to wszystko zależy. O, Spirit Breaker wyszedł, chyba się wkurzył.
Last.
Teraz ciekawe, czy będzie to, o czym mówiłem, czyli zaraz będzie jakiś płacz i remake'i. Mam nadzieję, że nie. Swoją drogą możemy kontrolować teraz postać Baratruma. On już nigdy nie może wrócić. Nie ma tutaj tego reconnecta, o którym wam mówiłem.
Damned.
Our allies' town needs help.
Tak więc tak się sprawy mają. Ja nawet nie mam kuriera. Ale jest kurier Baratruma, więc możemy tego użyć. Oh my god, ale moja postać już tu jest, prawie w bazie.
Blade ends.
Dobra, to ja się wyregeneruję.
Anatorena.
Normalnie zrobiłbym to z kurierem, ale chrzanić kuriera, zresztą ja jakoś
Torana Ka. At last.
nie ogarniam tak dobrze.
Welcome to our village.
Nie będę o nim pamiętać. Okej, ale jest już Jasza.
Show me the path.
Skarbie, gdzie jesteś?
Our allies' town needs help.
O, Lotar. Lotar to jest, kurde, to jest item. Divine Rapier. Rapierek jeszcze nie. Ale jak... Co to jest? Co to jest w ogóle za item? To jest jakaś halabarda. Wcześniej jej nie było.
How may I serve?
O, jest i Manta! Manta Style. Ultimate Orb. Ultimate Orba, jak się robiło? Ultimate Orba robiło się chyba z dwóch
Our allies' town needs help.
What ails you? No, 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 not like that.
przedmiotów.
Let me do this. Yes, me lord.
Bla, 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 bla. A nie, to jest Perverse. A Ultimate Orb jest za 200 przecież w sklepie, co ja gadam.
My blade thirsts.
Dobra.
We must act. Torana Ka.
Okej, to chrzanić to. Lecimy dalej, lecimy farmić. Ja tutaj sobie jeszcze zobaczę to na chwilkę.
Yes, my
Manta.
What is your wish? I am ready.
Ultimate Orb i recepturka, okej.
Time.
Także sobie poradzimy, myślę. Możemy iść dalej farmić. BV, BV, okej. O, ty.
Anatorena. Last.
Nie wiem, czy ten ziom się chciał bić ze mną, what the fuck.
Anatorena. For Kalimdor.
O kurde! Zaszli nas z tej strony, no. Właśnie, bo nie mają postaci, które są niewidzialne. Ma ta typiara na przykład Lotara. Lotar to przedmiot, który sprawia, że nasza postać jest niewidzialna.
Our allies' town needs help.
Dostaje gratisowo 20 movement speeda i 150 backstabu. Coś tam, coś tam, no. Tak więc tak się sprawy mają mniej więcej. Okej. Szkoda, że nam tu nie idzie. W poprzedniej grze sobie zagrałem, było dużo fajniej mimo wszystko.
Our allies' town needs help.
Ale grałem...
Last.
Jaki tryb?
Chyba SD, czyli mamy do wyboru jedną postać z siłą, jedną z inteligencją, jedną ze zręcznością i sobie wybieramy.
Our allies' town needs help.
To jest właśnie mega zajebisty tryb moim zdaniem. Okej, a my lećmy dalej. A, teraz czekamy na to.
I be
Właśnie te lagi są denerwujące. Okej. Ziup, ziup, ziup.
Anatorenator.
Wyskoczymy na tą typiarę. Genialny pomysł. Spokojnie.
Our allies' town needs help.
Oh my god! W ogóle.
Your blood is mine.
No, Flipinski just ended killing spree. What the fuck?
Anatorenator.
Czyżbym zabił kogoś? Czyżbym miał znakomite 1, 2 statystyki? Właśnie. Tutaj macie statystyki, nie ma ich pod tabem. Niestety. Można tutaj obserwować, kto ile ma golda and stuff.
Revenge.
Okej, widać, że już szybciej atakuje, nie? Swoją drogą można to przerzucić teraz na zręczność. Lepiej moim zdaniem zainwestować właśnie w hapeki. Czasami.
Your blood is mine.
Okej. Niestety kolejne osoby wychodzą, bo ta gra już się tak naprawdę skończyła.
I be
Praktycznie.
Anatorenator.
Kuzmaj Team Sack. Fucker! Jeszcze mnie zabił. Dobra, w tym momencie kończę odcinek. Piszcie, co sądzicie. Ja się z wami żegnam do następnego. Być może z innej gry nawet. Może z Doty. Nara ludzie, papa.